Kacper Urbański to chyba jeden z największych wygranych w świecie polskiej piłki w 2024 roku. W czerwcu otrzymał powołanie do reprezentacji Polski, zadebiutował w niej i wielu kibicom opadły szczęki, ponieważ okazało się, że mamy w Serie A chłopaka, który potrafi grać w piłkę na naprawdę niezłym poziomie. Kogoś takiego właśnie brakowało w biało-czerwonych barwach. Bologna pod batutą Thiago Motty zakończyła sezon 2023-2024 na wysokim piątym miejscu w Serie A. Mowa była o ogromnej niespodziance i właśnie Urbański w tej niespodziance brał czynny udział. Sezon kończył z 22 występami i jedną asystą. Schody w karierze utalentowanego dwudziestolatka pojawiły się w momencie, gdy Motta spakował się i przeprowadził do Juventusu. Nowy trener Bolonii, Vincenzo Italiano, nie był już takim wielkim fanem umiejętności Polaka. Pod batutą 47-letniego Włocha Urbański wystąpił w obecnym sezonie w zaledwie 12 meczach, w których strzelił jednego gola. W Serie A najczęściej grywał ogony, a z czasem to już w ogóle przestał się podnosić nawet z ławki rezerwowych. Kacper to młody chłopak z rocznika 2004, który ma jeszcze bardzo dużo przed sobą. Musi się rozwijać, pracować i uczyć. Jest częścią kadry i musi walczyć o miejsce w składzie. Musi dawać z siebie wszystko. Kiedy dostawał szansę, zawsze robił wszystko, by zaprezentować się jak najlepiej. Widzieliśmy go przeciwko Monzy, gdzie trafił do siatki. W innych sytuacjach także mi się podobał. Mamy jednak dużą konkurencję w środku pola, dlatego wyczekuję swojej szansy, odpowiadał Italiano na pytania o sytuację Polaka. Od 7 grudnia Urbański grzał już tylko ławkę, nawet nie wstawał, żeby złapać kilka minut na boisku. Zaczęło to wyglądać naprawdę bardzo źle. Już kiedyś powiedziałem, że właśnie teraz przychodzi dla niego weryfikacja. Wskoczył na wysoki poziom, jest w bardzo mocnym klubie i musi robić wszystko, by wywalczyć dla siebie miejsce w drużynie. Jest to bardzo trudne, ale trzeba podejmować się takich wyzwań, jednak koniecznie ze świadomością, że najważniejsze dla rozwoju młodego piłkarza są regularne występy. Przede wszystkim trzeba też piłkarzy rozumieć, że chcą być w jak najlepszych klubach i walczyć w nich o miejsce w składzie. Robi się jednak źle, jeżeli ten czas, kiedy praktycznie w ogóle nie grają, niepokojąco się wydłuża i zaczyna brakować podstaw do twierdzenia, że wkrótce to się zmieni. A to są słowa Michała Probierza z początku tego roku. Selekcjoner reprezentacji Polski na łamach Przeglądu Sportowego podzielił się swoimi obawami dotyczącymi sytuacji Urbańskiego w Bolonii. Zresztą we włoskich mediach już wcześniej zaczęły pojawiać się teorie, że Polak może nie grać przez to, że wciąż nie przedłużył swojego kontraktu z klubem z Serie A. I niby go nie zesłali do jakiegoś włoskiego klubu Kokosa, ale w ramach kary posadzili właśnie na ławce. Ostatecznie do przedłużenia kontraktu doszło. 18 grudnia Bologna oficjalnie o tym poinformowała. Od tego momentu umowa Polaka obowiązuje do czerwca 2026 roku. W każdym razie jego sytuacji w klubie to nie zmieniło. Przesiedział grudzień do końca i siedział też w styczniu. Rozwiązanie było jedno: transfer. Żeby się ruszyć, żeby znowu zacząć grać w piłkę. I tak też się stało. 25 stycznia Kacper Urbański trafił do końca obecnego sezonu na wypożyczenie do Monzy.
To ostatnia drużyna w tabeli Serie A, która w tym sezonie potrafiła wygrać zaledwie 2 mecze. No nie brzmi to dobrze, ale z drugiej strony 20-letni pomocnik potrzebuje miejsca do gry, pewnego placu, łapania kolejnych doświadczeń i tych lepszych i gorszych, rozwijania się, a nie gnicia na ławce rezerwowych Bolonii. Podobno w Monzy ma mieć to zagwarantowane. Urbański był już spakowany z myślą o kierunku hiszpańskim. Były negocjacje w sprawie wypożyczenia do klubu z dolnych rejonów tabeli, ale tam wszystko miało potrwać jeszcze ponad tydzień, a czas naglił. Decydującą rolę odegrał Adriano Galliani. Zadzwonił do Kacpra, do menedżerów, ma też dobry kontakt z Bolonią. Jako człowiek niezwykle doświadczony w negocjacjach miał decydujące znaczenie. Galliani przedstawił perspektywę, że jak Kacper wsiądzie w samochód i przyjedzie do Monzy, to będzie grał już w najbliższym meczu. Zapewnił, że klub bardzo go chce, opowiadał Mateusz Święcicki w programie piłkarskim na kanale Meczyków. Swoją drogą, Urbański w La Liga? No, to mogło być fajne. Ciekawe, o który klub chodziło. W każdym razie w poniedziałek Kacper, tak jak mówił Galliani, zadebiutował w nowym klubie w meczu z Genoą, ale niestety skończyło się porażką 0-2. Monza w coraz gorszej sytuacji. Jeśli chodzi o reprezentantów Polski, którzy tej zimy zaliczyli transfer do ostatniej drużyny w tabeli, to Tymoteusz Puchacz trafił na wypożyczenie do Plymouth. To czerwona latarnia Championship, jakby ktoś nie wiedział. Plus z tego ruchu jest taki, że Polak faktycznie zaczął grać. 4 mecze, poza jednym każdy od dechy do dechy. Do tego nawet asysta wpadła. A jaki jest minus? To jest po prostu słabiutka drużyna. Z tych 4 meczów z Polakiem w składzie nie wygrali nawet jednego. Tylko 2 remisy. W jednym to dostali nawet 5 bramek od Burnley. No więc żeby to nie skończyło się tak, że Puchacz za momencik wpisze sobie do CV spadek do League One. A taki spadek w swojej karierze zaliczył inny Polak. Swego czasu przecież próbowany w reprezentacji Polski Michał Helik. Tej zimy obrońca zamienił trzecioligowe Huddersfield na Oxford United, w którym przecież już jest Przemysław Płacheta, też kiedyś reprezentant Polski. Helik zaliczył mocny powrót na boiska Championship, bo od razu wskoczył do pierwszego składu, a w meczu z Luton strzelił nawet gola i Oxford wygrało 3-2. Zaraz będzie mieć więcej bramek na koncie od Płachety, zobaczycie. A jeśli chodzi o tabelę, to Oxford zajmuje 15. miejsce i tutaj raczej spadku nie powinno być. W Grecji też nam się zagotowało od transferów reprezentantów Polski. Karol Świderski po 3 latach gry w MLS z taką małą przerwą na Serie A zdecydował się powrócić do ojczyzny Homera. I nie mam na myśli tego starego Simpsona. 2 miliony euro wydał na niego Panathinaikos, klub, w którym już nie jeden Polak w historii grał i odnosił sukcesy, przede wszystkim Warzycha, Wandzik czy Olisadebe. W Atenach Świderski spotka znajome twarze Bartłomieja Drągowskiego oraz Filipa Mladenovicia. Obecnie Koniczynki zajmują trzecie miejsce w tabeli ze stratą 4 punktów do liderującego Olympiakosu. Czyli walka o to mistrzostwo powinna trwać do samego końca. Jest tylko jeden problem.
Były klub Świderskiego, czyli PAOK. To największy klub w Grecji i cieszę się, że będę mógł stanąć przed nowym wyzwaniem w mojej karierze. Coś takiego na dzień dobry w Panathinaikosie powiedział właśnie Polak. A to może nie spodobać się kibicom PAOK-u. Co ja mówię, to na pewno nie spodoba się kibicom PAOK-u. Przecież to jest Grecja. Tam z miłości do nienawiści wystarczy sekunda. A skoro już jesteśmy przy klubie z Salonik, to do Tomasza Kędziory dołączył Mateusz Wieteska, który musi zacząć odbudowywać się po nieudanym czasie w Cagliari. Polski obrońca został wypożyczony z włoskiego klubu i od razu wskoczył do pierwszego składu PAOK-u. 90 minut z Lewadiakosem i wygrana 1-0. Taka sytuacja na pewno cieszy Michała Probierza. Innym zimowym transferem, który zapewne wywoła szeroki uśmiech na twarzy selekcjonera reprezentacji Polski, jest Jakub Moder w barwach Feyenoordu. Holendrzy mieli zapłacić za Polaka zaledwie 1,5 miliona euro. Pewnie tam jeszcze jakieś bonusiki są wpisane dla Brighton. W każdym razie pomocnik w końcu ruszył się z miejsca, w którym tej gry to ostatnio nie było. Mówiło się coś o jakimś innym klubie Premier League, Leicester czy Evertonie, ale ostatecznie Moder wybrał giganta Eredivisie. Tutaj też jest piękna polska historia. Dudek, Iwan, Smolarek czy całkiem niedawno Sebastian Szymański. Teraz czas na Modera. Jednak zdecydowanie najbardziej zaskakujący transfer zimowego okienka w wykonaniu reprezentanta Polski należy do Mateusza Bogusza. I w tej sytuacji to nie wiem, czy Michał Probierz się szeroko uśmiecha. Tego w każdym razie się nie da przebić. Dlaczego? Bo zamienił MLS na meksykańską Ligę MX. Cruz Azul zapłaciło za Polaka prawie 9 milionów euro. To rekord sprzedażowy w historii Los Angeles FC. Co czeka na Bogusza w Meksyku? Na pewno całkiem niezła pensja i dużo większa presja niż w USA. Argentyński trener Cruz Azul Martin Anselmi jest jednym z bardziej inteligentnych trenerów w lidze MX. Preferuje styl, w którym ważna jest przewaga w posiadaniu piłki z tendencją do zmieniania pola gry i wielu dośrodkowań. Przyjemnie się to ogląda, a formacja 3-5-1-1 wydaje się ciekawa. Poza tym uważam, że presja gry w dużym klubie w Meksyku jest większa niż w USA, co powinno również pomóc Boguszowi w rozwoju. Opowiadał w rozmowie z TVP Sport dziennikarz ESPN Cesar Hernandez. No brzmi to ciekawie, szczególnie że Cruz Azul to klub liczący się w świecie meksykańskiej piłki, a nie jakiś tam przeciętniak. W jego barwach występuje chociażby były piłkarz Górnika Zabrze Georgios Giakoumakis. Grecki napastnik też trafił tutaj z MLS, tylko że z Atlanty. Wracając do Bogusza, to wielu kibiców i ekspertów było w naprawdę ciężkim szoku, że Polak wybrał Meksyk zamiast powrotu do Europy. Szczególnie, że później wcale nie jest tak łatwo stąd wyjechać. A dlaczego? Trudno dostać się z ligi meksykańskiej do Europy. Meksykańskie kluby są na tyle silne finansowo, że mogą sobie pozwolić na dyktowanie wysokich cen za piłkarzy. W przypadku gwiazd ligi mowa tu o kilkunastu milionach. Europejskie kluby często wolą poszukać tańszych opcji w ligach Argentyny, Urugwaju, Kolumbii, Ekwadoru czy właśnie MLS. Dlatego też niekiedy piłkarze ligi MX zabiegają o klauzule europejskie w swoich kontraktach.
które pozwolą im odejść za nieco przystępniejsze kwoty do klubów z Europy. Taką ma mieć według mediów Bogusz. Niektórzy zawodnicy mają wręcz w kontraktach dwie klauzule odstępnego, wyższą dla klubów spoza Europy, a niższą dla klubów europejskich. Powiedział w rozmowie z Weszło ekspert od meksykańskiego futbolu Michał Matlak. No cóż, no słuchajcie, przekonamy się, czy Mateusz Bogusz podbije Ligę MX, tak jak to zrobił z MLS. W ramach ciekawostki dodam tylko, że do tej pory mieliśmy trzech Polaków, którzy występowali w tej egzotycznej lidze. Jednym z nich był Grzegorz Lato, który przez 2 lata przywdziewał barwy Atlantę. To był początek lat 80. Po ponad 40 latach porwał się na to chłopak ze Śląska, Mateusz Bogusz. Wypada życzyć powodzenia. Kto wie, może Liga Meksykańska po jego transferze jeszcze bardziej otworzy się na polskich piłkarzy? Zobaczymy.